こんにちは。私は Ohya Masaaki です。日本から来ました。今日は私の展覧会、グダニスク国立博物館での展覧会へ皆さんをご招待します。
Artysta prezentuje siedemdziesiąt grafik w technikach metalowych, akwaforty, mezzotinty, suche igły. Jest znanym grafikiem japońskim, tworzy również instalacje, jest także malarzem. W swojej twórczości generalnie nawiązuje do bardzo popularnego w sztuce japońskiej motywu przemijania. Inspiracji szuka w naturze, obserwuje te kształty i formy, które znajduje w naturze, przetwarza i ukazuje w swoich pracach graficznych. Tym tematem głównym jest życie i śmierć, narodziny, wieczny, wieczne odradzanie się życia, wieczne odradzanie się świata. Sztuka Masaakiego Ohya jest oczywiście osadzona w tradycji kultury japońskiej, ale należy również do świata sztuki zachodniej, czy mówiąc w sposób ogólny, do świata sztuki, sztuki, która nie ma granic.